On z jednej, ja z drugiej strony. Mhm. Kto jest koksem, niech pisze w komentarzu. O ja! O ja! Fail! Ja! O ja nie mogę. No dobra. Na tym... Na tym... No tutaj on jeszcze wróci i... I zakończymy ten filmik z lagami, niestety. Oddawaj mi tą nędzną zbroję. Co woli? Oddać mi zbroję czy bumerang? Nie, wolę zbroję. Dobra. I na tym oto pięknym zdarzeniu, kiedy mam tą piękną zbroję, kończymy ten zlagowany odcinek. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Żegnam was. Pa!